Dzień dobry, siemaneczko! Kto wraca na YouTube'a? Tym tararym! Ten oto piękny owczarek niemiecki. O, witam się z wami bardzo serdecznie. To też dla was będzie pamiątka, jak nie wiem co.
Dla nas to, że?
No, a dla kogo?
Okej, witamy bardzo serdecznie. Ten, ile tam było? 800, a tu było 500, to 300 zł, to 70 euro więcej. Dać w sklepie gwarancję 2 lata na wszystko.
<laughs> Witamy bardzo serdecznie ze spaceru.
Ponownie. Trzeba chyba ją wziąć, co?
No chyba trzeba będzie, bo tam na górze może być jakiś pies.
Czekaj, za.
Jest niedziela, wstaliśmy o 11, dlatego jesteśmy tacy spuchnięci, w szczególności ja. Elza jest niespuchnięta, bo Elza ma zdrową dietę.
Ja też.
Nie? Nie to co my, pizza.
Ciepło dzisiaj, nie? Elza, czekaj ładnie. Moje.
No, zapaszek, ciekawe, jakiś piesek tu chodził. Dostałaś SMS-a?
Ready jesteś? Lecimy. Opór. Super ekstra piesek, piękny psiak.
Piękny pies.
Piła. Super to zrobiłam, tak? Puść ładnie. No, tak, jeszcze. Opór. Przynieś.
Dzisiaj, ale ja wyglądam, ja pierdoczę. W dzisiejszym vlogu wam pokażemy tak naprawdę nic. Ciekawe, czy w ogóle on zostanie zmontowany i wrzucony, ale może z jutrzejszego dnia coś się sklei, bo jutro będę z Elzą jechała do sklepu i takie tam różne. I co jeszcze miałam powiedzieć? A, że jest niedziela, więc to jest leniwy dzień. Elza idzie na spacer, my zaraz śniadanko. Elza też śniadanko. Pokażę wam Elzy śniadanko.
Tak.
I
Mamy bekon? Zrobimy jajecznicę.
mamy bacon burger.
A dzisiaj będzie jajecznica.
<laughs> Idzie państwo z takim pięknym psem z tyłu. Musimy złapać Elzę już na smycz, bo Elza się ciekawi innymi psami. Niestety. Planujemy właśnie jechać z Elzą na szkolenie, żeby się tego wyzbyć, bo Elza lubi psy inne i chce się z nimi bawić i biegnie do nich i szczeka czasem.
Chodź, Sierściuszku.
Zapraszam.
To jest modeleczka nasza.
Zapraszamy na śniadanko, chodź. Zrobimy śniadanko, tak? Weźmiemy miskę, ale ja tą miskę ubrudziłaś.
Cześć.
Chodźmy. Chodź, Pichicku.
A my po śniadaniu jesteśmy, a że jest tu troszkę Eldorado.
O ryżu. Proszę pokazać, jak już pięknie pies leży, jak się przygotowywuje jedzenie.
Czeka ładnie.
Mięso. Więcej mięso.
Więcej mięsa dorzucamy.
Olej.
Z łososia dokładnie.
Łososia.
Dwie pompki. Jeden dajesz jej?
Mhm.
Tak pewnie zostawi. Wszystko zje, tabletki zostaną. Od kiedy tutaj?
Piękny piesek jest. Chodź. A teraz czas na posprzątanie po naszym jedzeniu. Elza, puść. Pięknie. Siad. Super. Czekaj. Do mnie. Piła. Ekstra, tak. Elza ma piłę w kolorze niebiesko-żółtym, ponieważ psy widzą te kolory, dlatego ta piłka jest dla niej tak atrakcyjna i to jest jej ulubiona piłka. Żadna jej tak nie interesuje. Jej tak nie interesuje jak ta. Taka ciekawostka o psach, ale wszyscy psiarze zapewne o tym wiedzą. A ci, co nie wiedzą, no to już właśnie teraz wiedzą. Czyli zabawki kupujemy w kolorze niebiesko-żółtym, żeby dla psa była ta zabawka atrakcyjna. Natomiast jeżeli chodzi o szelki bądź smycze, wszystkie takie właśnie akcesoria, z którymi chodzimy na spacer, no to najlepiej, żeby nie były w tych kolorach, bo ten kolor przyciąga uwagę innych psiaków, więc no najlepiej nie. <clears throat> Elza aktualnie sobie gryzie piłeczkę, więc ja mam chwilę, żeby trochę tutaj do Was pogadać. Jeżeli macie jakiegoś sprawdzonego behawiorystę, który nauczy moją Elzę, jak zachowywać się w takich warunkach, gdzie jest dużo psów, dużo ludzi, dużo dzieci, dużo hałasu, to proszę piszcie w komentarzach. Polecajcie swojego behawiorystę, waszego behawiorystę albo trenera piesków. Ja wtedy ewentualnie sobie zerknę. Dobrze, i tak jak już jest z 10 minut, 15 minut do domu, najlepiej psu zabrać zabawkę. Elza! I ona tego momentu bardzo nie lubi. Puść! Puść, kochanie! Puść! I patrzcie, co ona robi. Ona ucieka, aby nie oddać tej piłki. No, puść! Puść!
Puść. Dam ci jeszcze na tarasie do pogryzienia sobie zabawkę, dobrze? Super. Widzicie, <laughs> jak łapką trzymała? Moje koniec. Koniec, kochanie. Teraz jest czas na to, żebyś sobie powąchała SMS-y. Dobrze, dotarliśmy do domu. Elza zostanie sobie tutaj, bo mam mokre łapki, więc nie chcę, żeby mi zrobiła pieczątek w domku. Wyschnie, przyniosę jej trochę wody. Posiedzi sobie jeszcze z piłką, bo jej dałam. Możesz sobie pogryźć. Proszę piłę i możesz sobie tutaj siedzieć. Dobra, zabawkę ci zabiorę, bo ty już zabawki nie będziesz chyba gryzła. Koniec jest, tak? Tu musisz teraz trochę poczekać, bo jesteś mokra, wiesz? Popatrzeć. Elza wczoraj troszkę zwymiotowała po kolacji, więc dziś dostanie tak na pobudzenie. Zobaczymy, jak przyjmie. Więc chodź, kochanie. Damy ci na razie tak, a później damy trochę więcej na kolację. Chodź. Tylko pomalutku jedz, bo mogła się wczoraj też nałykać, bo wyżygała wszystko w całości. Elza wchłonęła to w ekspresowym tempie. Proszę, jaka miska, jakby wymyta w zmywarce. Więc <laughs> damy tą resztę jej mięsa jeszcze. Tak? Chcesz jeszcze? Pokroję jej, żeby małe kawałki, bo ona czasem potrafi łykać i może to po prostu jej zaszkodziło. Cio, moje piękne. Wjeżdża druga tura dla mojego psiura. <laughs> Dobrze, czekaj, kochanie. Wyjdź. No, zrób piękny siad. Super. Chodź. Podoba ci się to? Co widzisz? Jeszcze jak! No, a to jest Ren. Deutschland, Schweiz, Ren. To no dom! Ładnie, co? Ładnie? Ja?
Ładnie, dobrze? Come on. Jak chodzę do sklepu na zakupy, o, no to sierściuch musi zostać w aucie i patrzcie na nią, jak patrzy. <laughs> Jaki słodki pies. Dzień dobry, siemaneczko, mamy kolejny dzień, czyli jest wtorek. My jak zwykle. Dzień jak co dzień. Zaczynamy od spaceru. Wczoraj był poniedziałek. Normalnie myślenie zajebiste mam. Byłyśmy tylko tak naprawdę trochę pochodzić po Niemczech, po Szwajcarii, bo mieszkamy na granicy właśnie, więc tam są bardzo piękne widoki, to mogliście to zobaczyć. Byłyśmy na zakupach, więc no dużo się nie działo. No, także zrobię takiego vloga może z całego tygodnia. Elza miała kleszcza i więc teraz jeszcze raz Paulina. Elza miała kleszcza, też tego nie nagraliśmy, bo nie wiedziałam jeszcze, że będę chciała sobie wrócić z vlogami. Miała na brwi kleszcza i jej wyrwaliśmy. Teraz trzeba właśnie ją obserwować, czy zachowuje się tak, jak się powinna zachowywać, tak jak normalnie się zachowuje, czy właśnie ma, tak jak to się mówi, wyciągnięte baterie i spada z sił. Z sił nie spada, energię ma, bawić się chce, apetyt ma, także wszystko jest w porządku. Natomiast trzeba obserwować, żeby w razie W to reagować szybko, ale tak to już byśmy widzieli, że coś jest nie tak. Dopiero teraz zobaczyłam, że idzie za nami jakiś mężczyzna. I teraz nie wiem, czy idzie z psem, czy idzie sam. A ja gazu pieprzowego nie wzięła. I ostatnio mam takie schizy właśnie, że jak ktoś za mną idzie, to ja już się boję. Za dużo kryminałów się naoglądałam, nasłuchałam, naczytałam. Także chyba to przez to. Elżbieta, czy ty mnie obronisz? Powiedz. Niby dużego psa mam, ale wiadomo jak to jest. Gaz pieprzowy też by się przydał. Ja się z wami pożegnam na moment i zadzwonię do kogoś, żebym była na łączach. Tak to zrobimy. Witam się bardzo serdecznie. Jest już czwartek. Przeskoczyliśmy jeden dzień, ale w sumie nie miałam co do nagrywania. Chociaż no wiadomo, jakiś tam spacer i w ogóle. Ale to jest to samo cały czas. Co? <laughs> Elka. Więc przeskoczyłam jeden dzień i tak montuję właśnie film i surowego materiału mam 50 parę minut. Na pewno wam tyle nie wstawię, bo to nie jest tak interesujące. Z tego 51 minut zostanie mi pewnie z 10. <laughs> Więc dobre i to. Teraz sobie spacerujemy koło rzepaku i patrzcie, co Elza ma na główce. <laughs> Żółto ci, prawda? Super piesek idzie poboczem, tak? Grzeczny, wie, że na drogę nie wolno. Idziemy tu, pójdziemy sobie. Tam jest taka droga. Idziemy tam, zobaczymy, co tam się dzieje.
Bo dalej nie ma sensu iść, bo to jest niebezpiecznie, bo są zakręty. Jak powiedzieć, że macie owczarka, nie mówiąc o tym, że macie owczarka? No, po prostu może w ten sposób. Czyste drasy dzisiaj wzięłam. Buty czyszczone. Proszę. Nie wiem, jakieś błoto weszło. Mam nadzieję, że to błoto. Zarąbiście. Patrzcie, owczarek w jakich pięknych okolicznościach. Ja lubię takie kładeczki, tylko kochanie, nie zrzuć piłki. No, pięknie. Lęk wysokości ma Elza nasza. Tam zobacz. Tak to się robi. O, właśnie w ten sposób. Widzisz? O, ale za mną przejdzie. Idziemy sobie już inną trasą. Chodziłyśmy już tutaj, więc sprawdzona. Takie koło można zrobić, więc idziemy. Witamy bardzo serdecznie z piątku. Jedziemy z Elzą na wycieczkę. Elza, gdzie jedziesz? Jadę gdzieś, nie wiem gdzie, znowu mnie wywożą. <laughs> Także widzimy się już z miejsca, do którego zmierzamy.
Jo, jo.
Ten.
Halo. Halo. Elza. Lepiej się zachowuj ładnie, bo... Co ty, nie wolno.
W miarę okej, co? Państwo też się chowa z psem, bo widać też nie za bardzo. Tam.
No nie wiem.
Na ten. Dzieci to na nie interesuje się.
Czekaj, no trochę się interesuje.
Tak, no patrzy się oczywiście, ale... Znaleźliśmy sobie ławeczkę i stolik, więc robimy sobie małą, małą przerwę.
Paulina, ty Kinder Bueno nie chcesz, nie? No fajnie. No to wiesz, co mamy. Dobra.
Patrzcie, moi drodzy, jak dzieci biegają, Elza sobie leży spokojnie, nic się nie dzieje, ale jakby tu szedł pies.
Białe, idzie, sześciuch, mały, słodki, uszko, paznokieć, oczko, piła. Super. No, piłka. Ładnie piła. Ładnie się zachowuje, super piesek. Tak się powinno zachowywać i nie zwracać uwagi na sierściuchów innych, wiesz? Bo tylko są pieski. To źle nawet ci powiem, bo z agresją.
Ale ona na I koniec. To można spać.
A tu garbista na chromach.
No, patrzcie, jaki piękny samochodzik. I jeszcze jaką walizkę ma, jakie słodkie to Fiat 500.
No stary Fiat 500, ty.
No, ale super.
Chodź, maluszku.
I jeszcze jakiś misiu.
Misiu, my musimy sobie kupić takiego maluszka, wiesz?
Jaki piękny w środku.
A to Anglik.
Super, no. Dobra, ja... No i wracamy. Jak było?
Tak, no.
Było całkiem sympatycznie, nie było najgorzej.
Zajebiście, no.
Pies już zmęczony. Witamy bardzo serdecznie. Mieliśmy zakończyć tego vloga na dniu piątkowym chyba. Ale jednak nie, bo coś się dzieje. O, Play wita w Szwajcarii. Słuchajcie, Elza dziś zahaczy 3 kraje, bo była w Niemczech, wyjechała z Niemiec. Teraz jest w Szwajcarii, a zaraz będzie we Francji, także to jest owczarek, który zwiedza świat, nie Michael?
Dokładnie.
Ja też taka nieogarnięta. Puściło ją, to dobrze.
No to tutaj jest, bo to zawsze odprawy są, wiesz? Tych rzeczy.
<laughs> Zawieźliśmy moją siostrę na lotnisko. Lotnisko znajduje się nie Szwajcarii, tylko we Francji. Elżbieta, jak się czujesz jako francuski piesek? Bardzo dobrze, czuję się zarąbiście, zaraz będę jadła żabie łódko. No. No. Wjeżdżamy, proszę was, do Szwajcarii. Proszę, nawet palma.
Nie wiem, czy na dobrym pasie jest to. Idziemy teraz, wjechaliśmy?
Do Szwajcarii. Co się dzieje? Pani chce się żygać? Jak coś, to przez okno, proszę. No i że w porządku, nie ma problemu.
Mówisz, okej, wszystko nie, everything is okay, tak?
Pokażę wam również, że wieczorem Elza też wychodzi na dwór. <laughs> Bo możecie pomyśleć, że tylko rano na spacer, a wieczorkiem to już nie. Także nagramy chociaż jeden wieczorny spacerek i pokażę wam, jak to jest pięknie wieczorem. Czekaj, Lalo, nagramy, dobrze? Dla widzów. Twoich widzów, bo tutaj wszyscy chcą ciebie oglądać. Ciebie chcą ludzie oglądać, naprawdę. Ciebie chcą. Więc pokażę im, dobrze? To poczekaj. Zrób ładnie siad. Elza! No matko, dziękuję. Dziękuję, ślicznie.
No i pokazałam twoim widzom. A ty powiedz do widzów, witam bardzo serdecznie, Elza. Powiedz. To było właśnie jej witam bardzo serdecznie. Dobrze, możemy iść, chodź. Ja się właśnie maluję, żeby trochę lepiej wyglądać w kamerze. Teraz jest trochę ciemno, bo siedzimy tyłem do okna, więc światło się odbija. Patrzcie, jak ona słodko śpi koło mnie. Ona wszystko tak koło mnie robi. Jak ja kładę się spać, to ona przychodzi do mnie. Jak oglądam film, to ona też na łóżku koło mnie leży. No. Także owczarki to są takie kochające pieski, że szok. Dobra, maluję się dalej i widzimy się, jak już się ogarnę. O, zrobię przejście. No i gotowe. Ja już jestem ogarnięta. Mam nadzieję, że dźwięk jest teraz lepszy, bo mam mikrofon, ale odsunę, żebyście widzieli Elzę. Więc co? Dziękujemy Wam za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę. Daj łapkę. O Jezu, łapkę to dałam buźkę, tak? <laughs> O tak, łapka! Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się film spodobał, to koniecznie zostawcie subskrypcję. Ja postaram się być regularna w dodawaniu filmików. W piątek wpadnie nowy film. <laughs> Nie lubię, jak ona tak się patrzy. Elka, Elka, co byś chciała powiedzieć? Coś byś chciała dodać jeszcze? No ja, kochany. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i pa!